Hej! <laughs> Witam was w kolejnym odcinku z mojego świata.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Okej. Dzisiaj myślę, wreszcie zabierzemy się za farmę krów. Tak. Już przez długi czas pracuję nad tym projektem. Ale dzisiaj zabierzemy się za tą najciekawszą rzecz. Dobra. Tak więc myślę, że teraz musiałbym się trochę przygotować z surowcami, bo będę sporo potrzebował różnych rzeczy. Okej, tak więc teraz może pójdziemy do farmy wiedźmy po glowstone, bo będę musiał ją dobrze oświetlić. No, tak więc to będzie jeden podpunkt. <laughs> E, farma wiedźmy. Będę musiał sobie tutaj pooznaczać te tunele, bo nie teraz nie wiem gdzie iść. Um, chyba tutaj. Chyba? Chyba tak, okej. <laughs> Tak, teraz częstotliwość moich filmów trochę spadła. A to z tego powodu, że, że idzie wiosna, trochę więcej czasu spędza się na świeżym powietrzu. <laughs> Tak więc taka jest przyczyna. A kolejną to jest, że jestem w trzeciej gimnazjum i niedługo piszę tekst, testy gimnazjalne. I też będę musiał się przygotować pod tym względem. Tak więc taka sytuacja. <laughs> Dobra, sobie muszę trochę dokraftować tego. Chciałbym zabrać jedną skrzynię taką pojedynczą. Przynajmniej. Ehm, tak, i co jeszcze będę potrzebował? Na, na pewno dużo dirtu na zbudowanie tamtych platform. I nici. Też kilkanaście staków. Dobra, przekraftuję to wszystko. Okej, na tyle, na tyle mi wystarczy. Dobra. Okej, odłóżmy to. Akurat mamy skrzynię, dobra, bardzo fajnie.
Coś jeszcze chciałbym sobie zabrać. Może patyki, jakbym miał tutaj. Okej. Wow, dużo patyków. <laughs> Wow. Chyba że od dołu nie mam. Aha, okej. Dobra. Dobra, możemy wracać. Dobra, teraz możemy wysłać transport. Ok, zrobię sobie trochę miejsca. Tak więc zrobimy sobie wagoniki ze skrzyniami, bo tutaj mam kawałek drogi i to by było bez sensu chodzić w tom i z powrotem. Tak więc... O kurczę. Poproszę wolne miejsce. Dobra. Glowstone. Bam. Dobra. Widzimy się na miejscu. <laughs> Kolejną rzeczą są nici. Potrzebuję ich, myślę, sporo, ale zabiorę tutaj jedną paczkę. Czyli ile zdołam unieść. Dobra, jeszcze trochę. O, moja farma. Jak ona działa w ogóle teraz na tym snapshocie? Hmm. No jakoś działa. Zobaczmy. Zobaczmy. <laughs> Nie wiem czemu, ale nie działa zbytnio. No okej. <laughs> Okay. Uznajmy, że to jest jakiś błąd tymczasowy. To niby coś leci. Ale nie za wiele. No ale okej. Nie będę się na razie tym przejmował. Dobra. Idziemy napełnić kolejne dwa wagoniki. Teraz w prawo. Tak, w prawo. Dobra. I teraz mamy tutaj. Super. No okej. Odrobina miejsca. Raz, dwa. Okej. Dobra, do widzenia. I do widzenia. Okej. <laughs> Pojedzie, pojedzie.
No, teraz z tym się nie zabiorę, to sobie pozostawiam. Dobra, wracamy do bazy. Okej, teraz odpowiedź na pytanie mojego widza. A brzmiało ono coś w tym stylu, teraz nie będę szukał. Jak zbudować długi timer? Rzecz bardzo prosta, zaraz wam pokażę. Nie ma problemu. Też mam sporo pytań, aby pokazać wam, jak zbudować farmę żelaza. Hmm, i myślę, że to nie ma większego sensu, bo tego jest bardzo dużo na YouTubie. Tak więc bez problemu powinniście sobie coś znaleźć. Ale okej, jak zrobić timer? Dosyć długi. Um, jeśli chodzi o timery, mam na przykład jeden timer tutaj. Jak nie oglądaliście odcinków dawnych, o, zepsułem coś. E, tak, tutaj mam jeden taki timer. Bardzo prosty system. Jest on tutaj pełen właśnie dirtu i sobie odmierza czas. Tak, i wtedy mam puls. I tutaj mam później sygnały do tych wież moich właśnie. Co tu są? Melony i dynie. Właśnie, coś tutaj zepsułem. No, tak więc mam tutaj jeden timer. A drugi timer mam właśnie tam pod spodem. Właśnie w farmie trzciny. Idzie noc, ale to nie ma problemu. Tak więc jak zbudować coś takiego, na przykład dłuższego. Tak więc stawiamy sobie dwa pistony. Nie wziąłem redstone'owych bloków. Sobie skraftujemy. Ok, prześpimy się w międzyczasie. Ok. Tak, więc budujemy. Dajemy sobie blok. E, potem na przykład tutaj komparatory. O, come on. W tym miejscu, w tym miejscu. Później hoppery. Pyk, pyk, pyk. Na przykład jakiś blok. Czemuż by nie. I tutaj redstone. Tak? I teraz składamy sobie ilość itemów, jaką chcemy. Może jeden. Tak, i tutaj mamy wyjście. I mamy dosyć szybki timer. Jak dołożymy na przykład więcej itemów, ten timer zwalnia, tak? I wtedy muszą itemy przelecieć z jednego do drugiego i się wrócić jeszcze. Ok, jeśli na przykład napełnimy ten timer itemami i okaże się, że jest on za wolny, w sensie za szybki, <laughs> możemy go jeszcze zwolnić. A musimy zrobić coś takiego.
O, tam jest dziura. Hmm. Potrzebuję repeater, chwila. Ok, mamy repeatery. Tak więc teraz repeater sobie dajemy tutaj na maksymalne opóźnienie, bo takie nam będzie potrzebne. Później dajemy sobie pochodnie, które będą włączone wtedy. I na wierzch dajemy sobie wtedy hoppery. I budujemy ten sam system, co chwilę wcześniej. Dobra, teraz blok tutaj, tutaj. Ok, e, pistony. Redstone, redstone, piston, piston i blok. Tak, i wtedy na przykład możemy sobie wyjście dać tutaj i wtedy tutaj dajemy na przykład mm, ilość itemów, na przykład dam tutaj tyle. Aha. I wtedy musimy jeszcze zrobić pomiędzy puls. Tak więc mam tutaj odrobinę za mało miejsca. E, popatrzmy, jakbym mógł to zrobić. Hmm. Ok, przesunę tą konstrukcję odrobinę. Ok, zrobiłem większy odstęp pomiędzy tymi timerami. I teraz tak, musimy zrobić zmiany sygnału, czyli lepki piston i jakiś blok na niego. Na przykład tak. Teraz dajemy repeater, maksymalne opóźnienie. Tak, i tutaj e, właśnie zasilenie do tych pochodni. I teraz, gdy mamy wtedy puls, przyspieszę go trochę. Zobaczcie, mamy sześćdziesiąt cztery itemy i wypada jeden item za każdym razem, gdy ten timer zrobi e, pełny przebieg. I kolejny item. Teraz jest ustawiony na dosyć szybki, ale gdy go zwolnimy, to idzie naprawdę powoli. I na przykład jeśli zrobimy na przykład dwa takie timery, jeden cykl może trwać godziny. Tak, i później możemy to dawać kolejne timery i spowalniać to jeszcze bardziej, tak więc tutaj mamy bardzo wolne systemy. No, tak więc to tyle, <laughs> jeśli chodzi o tutaj mechanikę tego. Jak widzicie, ukończyłem mur w mojej wiosce. Wow, podoba mi się. Tam w środku też mam fajne rzeczy, ale jeśli chcecie to zobaczyć, co jest w środku, zapraszam was na Twitch T V, właśnie na moje konto, które powstało niedawno. Link będzie w opisie, tak więc zapraszam was do śledzenia mnie. Tam nagrałem taki testowy film, on jest tam zapisany i właśnie Przechodziłem przez wioskę i możecie tam zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tak więc zapraszam was tam. Myślę, że będę starał się często robić live'y. Oczywiście nie będą to live'y jakieś, e, w super jakości, Full H D, ale na poziomie. Tak, oczywiście filmy nagrywam z takich już gotowych projektów, albo jak coś robię, ale oczywiście dużo gram pomiędzy i myślę, że w tym czasie mógłbym robić live'y. <laughs> Tak więc myślę, że będzie fajnie. Już śledzi mnie jedna osoba. Wow, mam sukces. A tak więc super. Jeśli nie macie konta, nie ma problemu, żeby założyć, tam kwestia kilku minut. I myślę, że będzie fajnie. Tak więc zapraszam was na Twitcha. Dobra, wracamy do projektu. Jesteśmy na grzybowym biomie. Oh yeah. <laughs> Bardzo fajnie. Super, bo nie jest on jakiś mały. Mam tutaj ogrom miejsca. Teraz będę musiał znaleźć takie, gdzie będzie mniej więcej duży kwadrat. Taka przestrzeń. Zaraz zobaczymy. Okej, przeniosłem sobie tutaj trochę dirtu, trochę trawy oczywiście. Jakichś tutaj redstone'owych gadżetów. Glowstone'u, nici. Tu mam trochę stone'u na budowanie. Tak więc myślę, to będzie dobre na start. A czy wystarczy, to nie wiem. Zobaczę, jakie duże to będę budował, bo nie mam jakiegoś ogólnego projektu na to. Mam jakiś pomysł, ale zobaczymy. Hmm, gdzie by to wybudować? Oczywiście muszę mieć biom Mushroom Island wszędzie. Hmm. Tutaj też mam w tych rzeczkach, fajnie. Zobaczmy, co będzie tam. Hmm. Ale się spawnią krowy. Właśnie przed farmą będę musiał je wszystkie powybijać z okolicy. A później będą się spawniły tylko w farmie. Hmm. Bardzo nierówna jest ta, ta przestrzeń. A tutaj jaki będzie biom? O, ocean. Kurde. Szkoda. <laughs> Jakby tutaj w tej wodzie też był ten biom, to by było super. To bym nad tym wybudował. Ale tak nie jest. Okej, tak więc myślę, sobie zlokalizuję odpowiednie miejsce. Wow, ale się spawnią. I zacznę budować jakiś początek, zarys tej farmy. Mhm. No, wykładanie spawnu <laughs> nie poszło na marne, bo nawet na tym poziomie tutaj sporo krówek się spawni. Ups, okej. Teraz gdzie jest mój portal? Tam u góry?
Dobra, mniejsza z tym. Widzimy się za... Dla mnie za kilka godzin pewnie. O, tutaj. I pewien czas później <laughs> powstała częściowo moja farma. Zobaczmy, co tu mam. Okej, tak. Tak więc stworzyłem tutaj takie platformy, oczywiście z trawą. I tutaj właśnie będą spełniły się krowy grzybowe. Tak więc bardzo fajnie. Długość mam takiej platformy trzydzieści kratek, szerokość osiem, bo na tyle wylewa się woda. Tak, na razie mam tutaj cztery platformy, zbuduję kilka do góry i obok wybuduję kolejną wieżę. Może trzecią? Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie szło. Em, tak więc tutaj nad trawą mam wszędzie nici, tam mam tripwire. Tak, i tutaj właśnie mam podpięte do redstone'u. Bardzo fajnie. I tutaj mamy redstone poprowadzony tutaj do tych pistonów, które później odblokowywują wodę, która jest u góry. Tak więc przetestujmy to. Ok, nie ruszam się. Dobra, zostaje spychany i woda zostaje wyłączona. Tak, już krople nie spadają. No i takie jest działanie. <laughs> Bardzo proste i zarazem dobre. Oczywiście użyłem sporo redstone'u, e, i, i pochodni tutaj, aby wszędzie był maksymalny poziom światła, jaki tylko może być. Tak, i wtedy farma sobie może działać bez problemu, także w nocy. Bo żeby, em, zwierzak mógł się zespawnić, potrzebuje tam odpowiednią ilość światła. Teraz nie pamiętam dokładnie, ile to było, ale to nie jest ważne w tym momencie. Tak więc mm, trochę będzie budowania, ale to jak już jest pierwszy poziom zbudowany, to później jakoś idzie. Tak więc fajnie. Teraz kolejnym punktem będzie zabicie wszystkich krów w okolicy. Bo teraz jak wezmę sobie ilość mobów, tutaj mam dwadzieścia sześć. To są właśnie krowy. Może nie tylko, może jakieś moby w cave'ach łapane z oceanu, bo właśnie na biomie grzybowym nie mogą się zespałnić żadne potwory, tak więc fajnie. No teraz dwadzieścia. No kilka krów jest w okolicy. Tak więc musiałbym je sobie wybić. Tutaj wziąłem sobie looting trzy, aby już <laughs> zwiększać zdobycze.
No ładnie. Okej. Pyk, kolejna. Super. <laughs> Tak więc zrobię to i widzimy się za chwilę. Rozglądam się tutaj w okolicy i, i chyba wybiłem wszystkie krowy, jakie tutaj były. Taką mam nadzieję. <laughs> A, a propos, mam sporo dobroci. Wow, trzy staki mięsa i dwa staki skóry. Tak więc nieźle. Okej, wracamy do farmy. Ale bym się ucieszył, jakby się coś zespałniło. A, mało prawdopodobne, bo jeszcze to jest mała część <laughs> całości. Ale zobaczmy. No tutaj jeszcze nie ma za dużo trawy, bo to musi się powiększyć. sześć, osiem, okej, dobrze, bo myślałem, że coś nie tak. Zobaczmy. Okej, chwila prawdy. Wow, <laughs> mamy krowy. Trzy sztuki. Wow, super. Zespałniły się tutaj. Tak więc fajnie. <laughs> Farma działa. Już na tym poziomie. Tak, i oczywiście później będą transportowane do Netheru i wtedy będę mógł sobie tutaj robić E F K. Tak więc super. Okej, zabieram się za, za pracę i budowanie tego w górę i w boki. Okej. I witam was na kolejnym update'cie z budowy farmy. Dotychczas zbudowałem już... O, coś, coś się dzieje. Okej, mamy krowy. Tak, udało już mi się zbudować cztery poziomy. I tam mam kolejną wieżę obok. Tak więc póki co działa to nie najgorzej. Co chwilę spadają jakieś krówki. Tak więc super. Zobaczmy tam do drugiej wieży, sekcji. E, czy tutaj coś będzie? Nie, póki co nie ma. Ale tak. Trochę czasu mi to zajęło. W międzyczasie zrobiłem małego live'a godzinnego właśnie z budowy tego, jak więc jak jesteście ciekawi, to zapraszam was. <laughs> Do zobaczenia. No i to są zdobycze już z budowy, tak więc nieźle. Tak. <laughs> Super. O, coś znowu się dzieje. Oh yeah. <laughs> I kolejne krowy, tak więc jak widzicie, wydajność jest na wysokim poziomie już w tym momencie.
Jeszcze mam zamiar zbudować może cztery, cztery, dwa piętra do góry. Zobaczymy, <laughs> bo sporo surowców już mi poszło. Tak, tutaj glowstone'u idzie sporo. Bo tutaj trzeba zapewnić właśnie wysoki poziom światła. O, pochodni brakuje. U, tu na całej linii. Coś tu się wydarzyło. Ale mniejsza z tym. Redstone, e, glowstone'u w sensie mam, mam sporo. <laughs> Bardzo dużo. Tak więc fajnie. O, i tu znowu krowy. <laughs> Tak więc jak widzicie, wydajność jest bardzo, bardzo dobra. Oczywiście nie ma co marzyć o takiej wydajności bez, bez pracy na spawnie, bo to jest podstawa. No ale okej. Dobra, odłóżmy <laughs> nasze zdobycze. <clears throat> Tak, i później będzie plan transportu, e, tych krów do, do Netheru. Gdzieś po środku zrobię jakiś portal i później coś dorobię. Tak, i na przykład będę mógł tutaj sobie postać kilka godzin, później wbić i tam będą setki krów. Hmm. Ogólnie trochę słabo to wygląda, tak więc myślę, że zabuduję to później jakoś fajnie. Ha. Jeśli macie jakiś szczególny pomysł, to mi napiszcie. Bo to będzie spore. Nie wiem, co bym, co bym mógł tutaj wybudować. Hmm. Ale tak. <laughs> Farma krów już działa. Działa bardzo fajnie. Jeszcze dobuduję kilka poziomów i wydajność znowu wzrośnie. <clears throat> Tak więc fantastico. O, <laughs> kolejna paczka krów. Pyk. Wyłączenie wody. I mogą spawnić się dalej. Jak widzicie, system jest bardzo prosty i zarazem wydajny. Tak więc super. Spawnowanie zwierząt jest bardzo słabsze <laughs> niż spawnowanie się potworów. To chyba jest dwu, dwudziestokrotnie mniejsze. Nie jestem teraz pewien, ale coś takiego. Tak więc trochę trzeba poczekać, ale... Ale tak, to jest w pełni automatyczna farma, tak więc... O, i kolejne krowy, zobaczcie. Bem, bem, bem. Super. Wow, fajnie. Teraz będę planował robić dużo live'ów. A myślę, że to będzie fajny pomysł.
Tak, <laughs> tak więc zapraszam was właśnie na Twitcha. Myślę, że nawet tą farmę ukończymy sobie na live'ach. I zobaczymy się w kolejnym odcinku, jak będę ją wykańczał. Czyli zabuduję jakoś, jakoś sobie fajnie i zrobię jakieś pomieszczenie w neterze. No, tak więc to tyle na dzisiaj z tego projektu i do zobaczenia w kolejnym. O, kolejne krowy! <laughs> Oh man, super. Okej. Cześć!
I'll never close my